Zebrani. Witamy Was na uroczystym apelu poświęconym 221. rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Baczność! Poczet sztandarowy wprowadzić. Do hymnu państwowego. Spocznij.
Cóż to za data? Z pewnością wielu z Was nad tym się zastanawia. Chcemy Wam dzisiaj przybliżyć fakty historyczne związane z uchwaleniem pierwszej w Polsce konstytucji. Pamiętajcie, że naród, który nie zna swej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się zatem na chwilę i uważnie posłuchajmy.
Poczet sztandarowy wyprowadzić.
Spoczynk.
Wisława Szymborska, Gawęda o miłości ziemi ojczystej. Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, o blasku próchna mówić dnienie, o blasku słońca nic nie mówić. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące
słowo. No, nie trzeba iść do szkoły.
Jest taka piękna pogoda, można odpocząć,
poleniuchować,
pograć w piłkę.
Ola, ty jesteś dobra z historii. Wytłumacz nam, skąd się wzięło święto 3 maja?
Ja nie wiem, to może jakieś święto pracy?
Nie, to ma chyba związek z końcem wojny.
Kamil, a może to jakaś rocznica?
Słuchajcie, ja wiem. W tym dniu została uchwalona pierwsza w Polsce konstytucja. Konstytucja 3 maja.
No tak, dobrze by było wiedzieć coś więcej na ten temat.
Święta racja.
Tak, to prawda, ale o fakcie uchwalenia konstytucji powinniśmy wszyscy pamiętać. Przenieśmy się teraz na chwilę na krótką lekcję historii.
Witam Was, drogie dzieci. Dzisiejsza lekcja poświęcona będzie rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja. Będziemy mieli okazję dowiedzieć się, jak ważne dla Polski było to wydarzenie. Pamiętajcie, że prawdziwy Polak nie może nie znać historii swojego kraju.
Właśnie, słuchajcie.
Co to takiego?
Wiola, konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Określa prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić w państwie. Określa jego ustrój.
Proszę pani, a czy konstytucja była Polsce potrzebna?
Tak, była bardzo potrzebna. Konstytucja była ratunkiem Rzeczpospolitej. Mogła wzmocnić państwo.
To znaczy, że w XVIII wieku byliśmy państwem słabym?
W XVIII wieku państwo polskie przeżywało poważny kryzys. Władza królewska była bardzo słaba, walki wewnętrzne niszczyły kraj, w rzeczywistości rządzili magnaci. Sytuację tę wykorzystywali Sąsiedzi Polski. Były rozbiory.
Na szczęście w Polsce znaleźli się ludzie, którzy dostrzegli zło kraju i grożące niebezpieczeństwo utraty niepodległości.
Zgromadziły się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co się dzieje w sali sejmowej. Sejm obradował już 4 lata. Posłowie, kochający ojczyznę, dążyli do zmian, które uratowałyby nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja.
Róbmy ustawę! Róbmy ją teraz!
Zaklinam was, najjaśniejsze stany, abyście raczyli tę nową konstytucję przyjąć. Ciebie zaś, najjaśniejszy królu, proszę, abyś najpierwszy na jej przyjęcie wykonał obywatelską przysięgę, a my wszyscy za twym pójdziemy przykładem.
W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, ja, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy, dopóki by naród wyraźną wolą swoją nie uznał potrzeby odmienienia w niej jakiego artykułu. Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Proszę waszmość panów, kto kocha ojczyznę, niechaj pójdzie za mną do kościoła, aby wykonać tam przysięgę.
Wielkie dni przeżywała Warszawa. Toczyła się zacięta walka o losy Polski. Wreszcie zwyciężyli patrioci. Konstytucja została uchwalona. A oto jej najważniejsze postanowienia.
Dominująca rola religii panującej. Prawa innym religiom i obrządkom.
Szlachcie zapewniamy swobody, wolności, pierwszeństwa w życiu prywatnym i publicznym.
Dla mieszczan wolności osobiste i prawo obywatelskie. Objęcie opieką i prawami rządu chłopów.
W warunkach sądu.
Zniesienie wolnej elekcji. Rzeczpospolita monarchią dziedziczną.
Liczebność wojska zwiększona do 100 000.
Wiwat konstytucja! Wiwat król! Wiwat wszystkie stany!
Pamięta jest ruina, w której Polak pamięć chowa, tam za czasów Konstantyna piękna nasze łzy mowa. I gdy nadszedł 3 maj, kraj nad nami brzęczał kraj. I gdy nadszedł 3 maj, kraj nad nami brzęczał kraj. Pierwsza rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu młoda, mieszkają tu i mordercy. I to znów 3 maj, i już wolny błogi kraj. I to znów 3 maj.
Miała, jak się spodziewano, odrodzić naród i państwo. Niestety, obowiązywała zaledwie 15 miesięcy. Miała jednak ogromne znaczenie. Była pierwszą w Europie, a drugą na świecie ustawą rządową. Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie rozumieli, co to znaczy. Co znaczy wolność, naród, ojczyzna. A czym dla nas są te pojęcia?
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. To swoboda, niezależność. Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju. Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście.
Naród to my, Polacy, żyjący teraz. Naród to nasi przodkowie, walczący o wolną Polskę. Naród to twórcy Konstytucji 3 maja.
Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga.
Polska. Polska, choć jej granice znajdziesz na mapach, ale o treści, co ją wypełnia, i mgła nad łąką, i liści zapach. Pytasz się, gdzie jest i jaka? W niewymierzonej krainie leży, jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku. Jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli.
Choć kropla polskiej krwi tak długo Sercach naszych ojczyzna miłość tli. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie z miastem wróg. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie z miastem wróg. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród.
Wszyscy zrozumieli, jak ważnym wydarzeniem było uchwalenie Konstytucji 3 maja w 1791 roku. Staraliśmy się odpowiedzieć na pytania, czym dla nas jest ojczyzna, naród, wolność. Mam nadzieję, że to nasze spotkanie zachęciło Was do chwili refleksji nad tak ważnymi sprawami dla każdego Polaka. Przypomnieliśmy sobie jakże ważne wydarzenie z historii naszego kraju, które powinniśmy znać. Bo przecież naród, który nie zna swej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości. Pamiętajcie o tym.
Z głębi wieków, z krain mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, Henot Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Wtedy, kiedy los nieznany rozsypywał nas po kątach, kiedy obce wiatry wiały, obce orły na proporcjach. Przy ogniskach wybuchała niezmożona nuta swojska, żeby Polska, Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Zrzucał uczeń portret cara, ksiądz ściegienny wznosił modły, opatrywał włosy Drzymała, dumne wiersze pisał Norwid. I kto szablę mógł utrzymać, ten formował legion, wojsko, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Matki, żony w mrocznych izbach wyszywały na sztandarach hasło honor i ojczyzna, i ruszała w pole wiara. I ruszała wiara w pole do Chicago, do Tobolska, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Dziękuję.
Prosimy pana dyrektora o zabranie głosu.
Ja bardzo dziękuję za lekcję historii, bardzo treściwą i wzruszającą. Dziękuję klasie pierwszej A i drugiej F wraz z wychowawcami, zespołowi muzycznemu. Serdecznie dziękuję. Cóż, czeka nas majówka, wielka majówka, ale pamiętajcie, że te dni wolne związane są właśnie ze świętami takimi patriotycznymi.
3 maja święto narodowe. 2 maja też jest takim świętem, ponieważ jest Dniem Flagi Państwowej. A 1 maja, jak wiecie, to jest ogólnoświatowy dzień związany ze Świętem Pracy. Stąd ta taka długa majówka i długi weekend, który zawsze jest dla nas bardzo przyjemny. Ale pamiętajmy właśnie o tym obowiązku patriotycznym i o pamięci i historii. W związku z obchodami Dnia Flagi dzisiaj o godzinie 12 na Rynku Oleckim odbędzie się uroczystość z udziałem wojska, sztandarów szkolnych. Naszą szkołę reprezentować będą klasy.